Hej, mam na imię Renata i urządzenie, które chciałam przedstawić dzisiaj, to ekspres Evidence Plus. Ekspres Evidence Plus jest ekspresem, który daje nam bardzo dużo możliwości, jeżeli chodzi o przygotowanie kawy. Ja osobiście uwielbiam kawy czarne i takie najczęściej pijam, ale też Evidence Plus pozwala na przygotowanie wielu rodzajów kaw mlecznych przy pomocy właściwie jednego przycisku. Wyświetlacz O L E D jest widoczny pod każdym kątem, kiedy do niego podejdziemy i daje nam w łatwy sposób intuicyjnie wybrać kawę, na którą y, aktualnie mamy ochotę. Dla osób, które nie mają rano czasu, a wspólnie z partnerem chciałyby wypić kawę, istnieje możliwość ustawienia dwóch kaw jednocześnie. Każdy z ekspresów Evidence ma możliwość ustawienia bardzo wysokiej szklanki, do szesnastu centymetrów nawet możemy tą szklankę podstawić. W każdym z ekspresów młynek ma regulację. Dla osób, które lubią kawy bardzo mocne i aromatyczne, ustawiamy młynek w pozycji drobnego ziarenka, dlatego że kawa wtedy jest drobniej zmielona. Wychodzi bardziej intensywna, bardziej aromatyczna, taka gęściejsza trochę w smaku. Dla osób, które wolą kawy bardziej delikatnie, możemy ustawić to ziarenko trochę większe. Każde ciasteczko kawowe, które nam wypada, jest idealnie wyparzone. sto procent kawy mamy w kawie, a nie w odpadach czy w fusach, które, które później wyrzucamy. Każdy z ekspresów Evidence, Evidence Plus, to są ekspresy, które idealnie spieniają mleko. Nie tylko mleczne, nie tylko wysokotłuszczowe, ale też spieniają wszelkiego rodzaju mleka roślinne. Ekspres jest szalenie intuicyjny. W momencie, kiedy potrzebuje czyszczenia, w momencie, kiedy potrzebuje odkamieniania, on sam nam, nas o tym informuje. Urządzenie, bez którego nie wyobrażam sobie żadnego poranka.